wieku niemiecki malarz Maurycy Retsch jest autorem obrazu o wstrząsającej treści. Sam malarz zatytułował ten obraz Gra szatana o duszę człowieka. Obraz przedstawia grobowiec, na jego płycie rozstawiona jest szachownica. Z jednej strony malarz umieścił szatana, widać w jego oczach taką piekielną przebiegłość, a po drugiej stronie znajduje się młody mężczyzna. Trzyma pionek w ręku, zamyślony, maksymalnie skoncentrowany, bo przecież od najmniejszego ruchu zależy jego wieczność. Drodzy, treść tego obrazu to wcale nie jest abstrakcja, to nie jest wytwór fantazji, żywej wyobraźni malarza, ale drodzy, to rzeczywistość, która dzieje się w każdej chwili naszego życia. Gra o naszą duszę. Wczoraj rozważaliśmy tę prawdę o Bogu, który bezgranicznie kocha człowieka i pragnie naszego zbawienia i szczęścia. Ale dziś musimy sobie uświadomić, że jest także ktoś, kto stoi po zupełnie przeciwnej stronie, kto pragnie naszej zguby. To Boże objawienie zapisane w Piśmie Świętym uczy nas, że istnieje szatan. Jest to istota osobowa, rzeczywista, konkretna, ale o naturze duchowej i niewidzialnej. Istota, która przez swój grzech na zawsze odłączyła się od Boga. Diabeł i wszystkie inne duchy złe zostały przez Pana Boga stworzone jako dobre, z natury dobre, lecz na skutek swego nieposłuszeństwa i buntu przeciwko Bogu zmieniła się ich natura. Pismo Święte mówi, że ten bunt części aniołów nastąpił jeszcze przed stworzeniem człowieka, bo kiedy człowiek pojawił się na świecie, już zastał świat aniołów podzielonych na aniołów dobrych, wiernych Panu Bogu i na tych, którzy właśnie przeciw Bogu się zbuntowali i na zawsze utracili swoje szczęście, zmieniła się ich natura. To szatan, drodzy, jest ojcem kłamstwa, grzechu, niezgody, nienawiści, nieszczęścia, niedorzeczności, wszelkiego rodzaju zła, jakie występuje na ziemi. Jego jedynym celem jest nasza zguba i stara się nieustannie wszystkimi dostępnymi sobie środkami właśnie ten swój niecny cel urzeczywistniać. Nikt z nas, drodzy, nie powinien być tak naiwny i sądzić, że ta duchowa walka, ta duchowa gra o naszą duszę nas nie dotyczy, że nas jakoś ominie. Przecież wiemy z Ewangelii, co roku jest ona odczytywana w pierwszą niedzielę Wielkiego Postu, że diabeł był tak bezczelny, że potrafił przyjść ze swymi pokusami do samego Chrystusa, kiedy ten na początku swojej publicznej działalności przez modlitwę i post właśnie przygotowywał się do jej rozpoczęcia.
Drodzy, gdy uważnie obserwujemy współczesne życie, to daje się zauważyć, że szatan ostrze swoich pokus kieruje obecnie przeciwko trzem szczególnie ważnym wartościom. Przeciwko prawdzie, przeciwko rodzinie i przeciwko Kościołowi. Szatan nienawidzi prawdy, ponieważ dzięki znajomości prawdy człowiek może dokonywać poprawnych ocen i właściwych wyborów. Sam Pan Jezus powiedział o nim, że jest ojcem kłamstwa. Największe kłamstwo, z jakim przychodzi nieustannie do każdego człowieka, to to, że usiłuje nam wmówić, że Pan Bóg nas nie kocha, że Pan Bóg nie pragnie naszego dobra i szczęścia, ale że to Pan Bóg jest największą przeszkodą na drodze człowieka właśnie do szczęścia. Do szczęścia. Jest to, drodzy, ta sama logika pokusy, z jaką przyszedł kiedyś do pierwszych rodziców, który mówił: nie słuchajcie Boga. Wy będziecie decydować o tym, co jest dobrem, a co złem, co jest prawdą, a co jest fałszem. Wy zajmiecie miejsce Boga. Proszę zwrócić uwagę, jak taka pokusa jest mocno obecna we współczesnym świecie, gdzie człowiek chce wszystko poprzekręcać to, co Bóg ustanowił. Pragnie więc ciągle przy pomocy kłamstwa buntować człowieka przeciwko Bogu. I szatan dzisiaj w służbę kłamstwa potrafi zaangażować osoby, które mają wielki wpływ na ludzi, bo mają władzę, bo mają dostęp do mediów, mają wpływ na kształtowanie opinii publicznej, bo posługują się najbardziej nowoczesnymi technikami komunikacji międzyludzkiej, posiadają do dyspozycji środki przekazu. Posiada szatan miliony oddanych mu osób zaangażowanych w służbę kłamstwa. Warto, drodzy, na marginesie powiedzieć, że kiedy coś czytacie, kiedy coś słuchacie, kiedy coś oglądacie, trzeba pomyśleć, kto jest autorem tego przekazu, kto finansuje taki czy inny program, kto tworzy takie czy inne informacje. Nie jest tajemnicą, że w Polsce tak bardzo wiele mediów jest w rękach obcego kapitału. Niedawno przeczytałem, to możecie sprawdzić w internecie, 96% czasopism, gazet ukazujących się w Polsce jest finansowanych przez obcy kapitał.
Głównie przez wielkie niemieckie koncerny. No trzeba być naprawdę naiwnym, nie boję się powiedzieć głupim, aby wierzyć, że ci, którzy finansują te środki przekazu, robią to po to, aby uczyć nas wiary, prowadzić do Pana Boga, uczyć nas dobra, prawdy, promować obiektywne wartości, uczyć nas normalnego i moralnego życia rodzinnego czy zdrowego patriotyzmu. Jeden z najbogatszych ludzi na świecie, jeżeli w ogóle nie najbogatszy, Bill Gates, już wiele lat temu powiedział: kto rządzi obrazami, ten rządzi umysłami. Warto to zdanie sobie zapamiętać. Kto rządzi obrazami, ten rządzi umysłami. Jak słuchamy nieraz niektórych znajomych naszych, to możemy bez problemu powiedzieć, jakie stacje telewizyjne czy radiowe słucha i czym on żyje, czy jakie gazety czyta. Druga wartość, której nienawidzi szatan, drodzy, to rodzina. Panicznie boi się każdej dobrej rodziny. Nienawidzi każdego małżeństwa, bo wie, że tylko w normalnej rodzinie, w moralnie zdrowej rodzinie człowiek może nauczyć się najważniejszej w życiu wartości, prawdziwej miłości. Kiedy ludzie zaczną cenić miłość, żyć według przykazania miłości, o którym Pan Jezus powiedział, że jest najważniejsze, szatan zacznie przegrywać. Zrozumcie, że żadna, nawet najlepiej zorganizowana instytucja wychowawcza nie jest zdolna nauczyć człowieka miłości i wszystkich innych ważnych dla rozwoju człowieka wartości, tak jak potrafi zrobić to przeciętna, nawet uboga, ale moralnie zdrowa rodzina. Człowieka żyjącego i dorastającego w takiej szczęśliwej rodzinie trudniej zniewolić, trudniej go zawłaszczyć, manipulować nim, zastraszyć, wykorzystać do niecnych celów, bo ten człowiek ma fundament, ma oparcie. Zrozumcie, dlaczego diabłu udało się zwieść tak mocno młode pokolenie, to najmłodsze, to, które powinno zawierać małżeństwa, a nieraz żyją przez wiele lat bez ślubu. Bo mówią nam, papier do niczego niepotrzebny. My i tak jesteśmy szczęśliwi i się kochamy, nam papier niepotrzebny. Przecież to nie o papier chodzi, a o sakrament, o łaskę Bożą obecną w życiu tego człowieka, o życie sakramentami świętymi. Tak diabeł na płaszczyźnie małżeństwa zwiódł tylu ludzi. Dlatego nieraz w rodzinach z byle głupstwa powstają takie wielkie problemy, tak trudno o pojednanie, bo tutaj pracuje on, który usiłuje zniszczyć każde dobro. Szatan nienawidzi rodziny także dlatego, że rodzina jest kolebką życia. W rodzinie przekazuje się nie tylko życie fizyczne, ale życie wiary, życie moralne, życie duchowe. A sam Pan Jezus powiedział o szatanie, że od początku był zabójcą życia, każdego życia.
I jak wspomniałem, wreszcie szatan nienawidzi Kościoła. Nienawidzi Kościoła dlatego, że Kościół głosi prawdę o Bogu i o człowieku. Kościół głosi prawdę, że Pan Bóg kocha człowieka i że Bogu zależy na szczęściu ludzkim. I Kościół głosi prawdę, że człowiek jest stworzony na obraz i podobieństwo Boże, ma wielką godność i jest odkupiony krwią Chrystusa. I Kościół, zwłaszcza w ostatnich dziesiątkach lat, także w naszej ojczyźnie, staje zdecydowanie w obronie rodziny. I tak naprawdę to tylko Kościół broni rodzin i małżeństw teraz. Ale drodzy, szatan nienawidzi Kościoła z jeszcze bardziej zasadniczego powodu. A przede wszystkim dlatego, że to Kościół z woli Chrystusa dysponuje skutecznymi środkami, które mogą przeciwstawić się tej niecnej działalności szatana. Kościół otrzymał od Chrystusa Słowo Boże i sakramenty święte. To Słowo Boże głoszone, wyjaśniane, oświeca drogi naszego życia, podpowiada nam właściwe wybory, a sakramenty święte przywracają nam łaskę Bożą, gdy ją utracimy, albo ją pomnażają. Szatana wcale nie po to, aby go tutaj w jakikolwiek sposób promować, ale właśnie na tle tego wszystkiego, co on usiłuje zrobić z człowiekiem, chce pokazać potęgę miłości Boga i Jego moc. My nie musimy się bać szatana, nie musimy się bać szatana, bo on jest pod panowaniem wszechmocnego i potężnego Boga. Jego moc jest ograniczona. Duchy nieczyste nie mogą przeniknąć do naszego wnętrza, jeżeli my tego nie zechcemy. Diabeł nie może uwieść nikogo, kto nie zgodzi się swoją wolą na pokusy szatańskie. To dlatego, że właśnie wybieramy zło, za to zło odpowiadamy. Bardzo dosadnie powiedział to święty Jan Vianney, że diabeł to jest taki wielki pies, ale uwiązany na łańcuchu, który szczeka, robi dużo hałasu, ale ugryźć może tylko tych, którzy się do niego zbliżają. Aby, drodzy, wygrać tę duchową walkę z szatanem, musimy liczyć przede wszystkim na pomoc Bożą. Jedna z podstawowych prawd wiary mówi nam, łaska Boża jest do zbawienia każdemu człowiekowi koniecznie potrzebna. Tak, drodzy, Chrystus jest po naszej stronie.
W pierwszym liście świętego Jana czytamy: Syn Boży objawił się po to, aby zniszczyć dzieła diabła. W Dziejach Apostolskich zaś Chrystus uzdrowił tych, którzy byli pod władzą diabła. Sam Pan Jezus podczas ostatniej wieczerzy, te słowa zanotował święty Jan w swojej Ewangelii, mówi: teraz władca tego świata zostanie precz wyrzucony. Tak, drodzy, to Pan Jezus przez swoją mękę, śmierć i zmartwychwstanie definitywnie zwyciężył szatana. On jest totalnym bankrutem, przegranym. My tę wiarę za niedługo, za półtora tygodnia prawie wypowiemy głośno, kiedy w wielkanocny poranek będziemy śpiewać: zwycięzca śmierci, piekła i szatana wychodzi z grobu dnia trzeciego z rana. Tylko czy w to wierzymy? Czy w to wierzymy, że Jezus rzeczywiście zwyciężył zło i szatana? Może ktoś powie, no tak. Ale dlaczego, skoro Chrystus zwyciężył szatana, czyli zwyciężył wszystko zło, jest tyle tego zła na świecie? Dlaczego to zło za naszych dni jest takie głośne, takie agresywne, tak bardzo nieraz przejmujące, dramatycznie przejmujące, że niektórzy ludzie przerażeni mówią: księże, już chyba sam diabeł rządzi tym światem teraz. A drodzy, to zło i zły duch tak bardzo podnosi głowę, dlatego że ciągle jest tyle osób, którzy wolą przyjąć 1000 bzdur od diabła niż jedną prawdę od Boga. Ciągle jest tyle osób, którzy otwierają nie tylko swoje serca, swoje życie osobiste, ale struktury życia publicznego, rodzinnego, społecznego, politycznego i zapraszają tam szatana. Jego nie trzeba dwa razy prosić. On chętnie przyjmuje te zaproszenia. On wchodzi, gdzie mu się otworzy najmniejszą szczelinę swojego serca, rzeczywistości, w której żyjemy. On tam bardzo chętnie wchodzi. Nie musimy się bać szatana, bo Jezus go pokonał. W tej duchowej walce, drodzy, wielką pomocą jest nam Matka Najświętsza. Ta, o której już po grzechu pierwszych rodziców Bóg w swoim słowie powiedział: ona zetrze głowę węża, ona zetrze głowę diabła, a on będzie tylko czyhał na jej piętę. Zły duch bardzo boi się Matki Najświętszej.
Nieżyjący już od kilkunastu lat rzymski egzorcysta, ksiądz Amorth, kiedyś w jednej konferencji powiedział, że podczas modlitwy uwolnienia, podczas egzorcyzmu nad człowiekiem po wezwaniu imienia Bożego wezwał też imienia Matki Bożej. I wiemy nawet z Ewangelii, że złe duchy przez człowieka opętanego często mówią, próbują odwieść tych, którzy usiłują pomóc temu opętanemu, przez to, że wypowiadają różne słowa. Pan Jezus też się z tym spotkał, przecież w Ewangelii jest, jak złe duchy krzyczały, że jest Synem Bożym, ujawniały tożsamość Pana Jezusa. I mówił ojciec Amorth, że pewnego razu, gdy wezwał imienia Bożego, a potem wezwał imienia Matki Bożej, to zły duch zaczął bluźnić Maryi i mówił: nie wołaj tej baby, po co wołasz tę kobietę, do czego ci ona potrzebna, zostaw tę babę w spokoju. I tłumaczy ojciec Amorth tak, zły duch doskonale wie, że z Jezusem nie ma szans, bo Jezus jest Bogiem, ale Maryja jest tylko człowiekiem. Człowiekiem całkowicie oddany Bogu i to jeszcze kobietą, i nie może znieść tego upokorzenia, jakie doznaje od Maryi przez to, że ona jest tak z Bogiem zjednoczona i że jest tak mocna, że ma taką przewagę duchową nad nim. Popatrzcie, drodzy, może z większą wiarą odmawiajmy każde zdrowaś Maryję. Wzywajmy z większą mocą, z większą wiarą pomocy Matki Najświętszej. W tej duchowej walce wiele mogą nam pomóc aniołowie, a zwłaszcza ten, który w tej chwili, kiedy część aniołów zbuntowała się radykalnie, stanął po stronie Boga, wołając: któż jak Bóg, święty Michał Archanioł. Czytamy o tym w 12 rozdziale Księgi Apokalipsy. A potem także nasi aniołowie stróżowie. Przecież każdy z nas ma od pierwszej chwili naszego życia aż po ostatnie uderzenie serca o Bożego opiekuna, ducha, którego nazywamy aniołem stróżem. Jego obecność przy nas jest bardzo delikatna, nie narzucająca się. On bardzo subtelnie podpowiada nam, co mamy wybrać. Nie determinuje naszej woli. Ludzie nieraz o wrażliwym sercu mówią, coś mi nie pozwoliło tam iść, coś mi nie dało tego powiedzieć, albo coś mnie przynaglało, żeby tam być, żeby tak czy inaczej się zachować. To nie coś, to ktoś. To ten potężny duch. Słowo Boże mówi wyraźnie, zapewnia nas, Bóg dał swoim aniołom rozkaz o tobie, aby cię strzegli na wszystkich twych drogach. Nawet diabeł te Słowo Boże chciał wykorzystać, kiedy namawiał Pana Jezusa, żeby skoczył w przepaść, bo Bóg powiedział aniołom, mówi, że dał rozkaz o tobie, aby cię strzegli.
Drodzy, aby wytrwać dobrem, trzeba wreszcie unikać okazji do grzechu. Zastosować to, co powiedział Chrystus. Czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. I wreszcie, drodzy, aby wygrać tę duchową walkę, nie wolno wchodzić w dyskusję z diabłem. On jest istotą inteligentniejszą od nas. On jest mistrzem reklamy zła. On potrafi to zło tak pięknie opakować, że nam wciśnie. Przecież każdy z nas wie, ile to razy nas kusił, mówił, nikt nie widzi, nic się nie stanie, nikt się nie dowie, będzie przyjemnie. Grzech, każdy grzech jest piękny dotąd, dopóki go nie popełnimy. A potem człowiek staje rozgoryczony, bo został przez diabła bezczelnie ograny, tak jak pierwsi rodzice mieli wszystko, a kiedy przekroczyli Boży nakaz, stali się nadzy. Stali się nadzy. Nie dyskutujmy z diabłem, bo nam usiłuje nieraz podchodzić i mówi: zdecyduj się, to nie jest nie taki wielki grzech. Ile to ludzie dyskutują, czy to już jest grzech ciężki, czy lekki? 5 minut czy 7 spóźni się do kościoła, to jest grzech ciężki czy lekki? Córka mieszka z chłopakiem w akademiku bez ślubu pół roku, to już jest grzech ciężki, czy 2 lata musi mieszkać? Ukradł ileś tam złotych, czy ile musi pół miliona ukraść, to jest grzech ciężki. I taka dyskusja z diabłem. Osoby na wysokich stanowiskach publicznych chwalą się nieraz w telewizorach. Wybraliśmy mniejsze zło. Człowieku, czy ty słyszysz, co ty mówisz? Ty się chwalisz, że wybrałeś zło? A my mamy obowiązek wybierać zawsze dobro. Święty Paweł w liście do Tesaloniczan napisał: unikajcie wszystkiego, co ma choćby pozór zła. Oczywiście, drodzy, kiedy mówię, że mamy obowiązek zawsze wybierać dobro, mamy obowiązek wybierać zawsze dobro możliwie największe, ale są nieraz okoliczności, że musimy się zadowolić chwilowo mniejszym dobrem, ale nigdy złym. Nigdy nie idźmy z diabłem na żadne kompromisy, bo diabeł nas skompromituje, poniży. To jest jego taktyka. To jest jego taktyka. Drodzy, Pan Bóg dopuszcza, abyśmy byli kuszeni, bo pragnie dla nas większego dobra.
Bo wie, że z tych pokus, z tych prób możemy czerpać duchową korzyść. Po prostu pokusy są taką okazją, byśmy udowodnili sobie i niejako Panu Bogu, że Jego wolimy wybrać niż cokolwiek innego, choćby to było bardzo kuszące. I właśnie w tym będzie nasza zasługa, że wybierzemy Boga. Pokusy też obnażają prawdę o nas, pokazują, do czego bylibyśmy zdolni bez Bożej pomocy, gdyby nas Pan Bóg nie wspierał swoją łaską. Święty Paweł zapewnia nas, że nie będziemy kuszeni ponad nasze siły. Dlatego święty Jakub napisał w swoim liście: błogosławiony mąż, który wytrwa w pokusie, gdy bowiem zostanie poddany próbie, otrzyma wieniec życia przygotowany przez Pana tym, którzy go miłują. Tak, jeżeli odrzucamy zło, jeżeli walczymy z pokusami, dajemy świadectwo naszej wiary, że Bóg jest dla nas najważniejszą wartością. I jeszcze, drodzy, jedno zdanie na koniec. Od dziś ile razy będziecie odmawiać modlitwę Ojcze Nasz, a w tej modlitwie te słowa mówić: i nie wódź nas na pokuszenie, ale zbaw nas ode złego. Niech w waszych sercach rodzi się wdzięczność wobec Pana Boga, że tyle razy pomógł wam zwyciężyć zło, odrzucić pokusy, wybrać dobro i proście, byście w tym dobrym wyborze, w tej umiejętności dobrego wybierania wytrwali do końca życia. Amen.